Nauczanie domowe. Sobota, dwudziesty dziewiąty tydzień zwykły. Psalm sto dwudziesty drugi, wersety od pierwszego do drugiego oraz od czwartego do piątego. Tytuł: Idziemy do kościoła. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Do niego wstępują pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida.
Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Ten pierwszy werset jest okrzykiem radości kogoś, kto otrzymał wiadomość. Ruszamy, wychodzimy. Domyślamy się, że tutaj rzeczywistość żydowska, starotestamentalna oddawała prawdę o tym, że świątynia była jedna w całym kraju. Zatem z różnych stron ruszały pielgrzymki w formie wielkiej kawalkady, by dotrzeć do stolicy i by uczestniczyć w kulcie świątyni. Wyobrażamy sobie więc, że młodzi ludzie, dzieci, młodzież otrzymywali taki sygnał: słuchajcie, niedługo ruszamy, przygotujcie się. I to dla nich było ekscytujące, to dla nich było fantastyczne, wspaniałe. Ucieszyłem się, powiedziano tak, ruszamy w drogę, ruszamy na pielgrzymkę, pojedziemy do stolicy, zobaczymy świątynię. Będziemy mogli z innymi przeżywać to wielkie, wspaniałe święto czy spotkanie. Pewnie to samo radosne westchnienie budziło się w sercach starszych osób, które może przez dłuższy czas nie mogły albo wychodzić z domu, albo właśnie pielgrzymować, a teraz stan zdrowia czy siły troszeczkę się poprawiły i w związku z tym mogą to zrobić. Mogą na taką pielgrzymkę ruszyć. Co chcę przez to powiedzieć? Ta wiadomość dotyczy osób, które być może same nie byłyby w stanie pójść, nie byłyby w stanie ruszyć, nie byłyby w stanie pielgrzymować, bo są zależne. Zależne właśnie od tych dorosłych, od tych sprawnych, którzy mogą to zrobić i to oni decydują, czy rusza pielgrzymka, czy nie, czy rodzina odbędzie tę drogę do świątyni, czy też nie odbędzie jej, będzie musiała poczekać.
Na pierwszym więc miejscu trzeba zwrócić uwagę na odpowiedzialność, odpowiedzialność rodziców, którzy decydują. W tej formule, w taki sposób kształtujemy pobożność naszego domu, naszej rodziny. I wtedy dzieci mówią, ucieszyłem się. Wtedy młody człowiek może powiedzieć, sprawia mi to radość, że rodzice zabiorą mnie ze sobą w tę drogę, w tę podróż, rodzaj małej przygody, atrakcyjność spotkania innych ludzi, czy też osoby starsze, które się cieszą, że zostaną zabrane, że będą mogły jeszcze ujrzeć to, co jest radością ich oczu i doświadczeniem ich serca. Zatem ta odpowiedzialność rodziców dotyka przeżyć religijnych, przeżyć wewnętrznych całej rodziny, zwłaszcza tego młodego pokolenia, tego, który dopiero wdraża się w coś, co nazywamy życiem wiary. I w związku z tym ta odpowiedzialność zakłada, że rodzice powinni rozumieć, co się dzieje w sercu tego młodego człowieka, po to, żeby go przygotować, po to, żeby mu wyjaśnić, po to, żeby go wprowadzić w to, co chcemy przeżyć, dlaczego to przeżywamy i jak to będzie wyglądało. Zatem obok tego logistycznego przygotowania, przemyślenia pojawia się też jakiś rodzaj wprowadzenia, jakiś rodzaj wyjaśnienia, który jest niezbędny. Oby to wyjaśnienie było poparte też świadectwem mojego uczestnictwa, mojego przeżycia. I wtedy rzeczywiście dorośli stwarzają tę, powiedzielibyśmy, dobrą atmosferę, dobry klimat pod to przeżycie, które jest przed rodziną, przed wszystkimi jej członkami. Może zwłaszcza właśnie przed tymi młodymi, którzy dopiero się wdrażają, którzy mogą dopiero odkrywać te tajemnice Boga, tajemnice wiary. Z drugiej strony, jeśli ta propozycja nie jest czymś, co porusza serce, jeśli ta propozycja jest tylko przymusem, jeśli jest ona tylko takim zewnętrznym przemierzeniem drogi z domu do kościoła i w tym liturgicznym wydarzeniu niewiele się wydarzy dla członków tej rodziny, to można powiedzieć, jest to zmarnowana okazja. Jest to zmarnowane Święto, wydarzenie czy uroczystość. Stąd rodzice powinni przygotować siebie i całą rodzinę do takiego mądrego przeżywania. I kiedy czytamy to wprowadzenie, i kiedy czytamy to wprowadzenie, ten pierwszy werset, ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana, można odczytać to też jako proroctwo dotyczące Mesjasza, dwunastoletniego Jezusa, bo to doskonale oddaje poruszenie serca. Jezus jako dwunastolatek pewnie się cieszył, że idą do świątyni. I wiemy, że w tej świątyni wydarzyło się coś więcej niż zaplanowali rodzice, niż zaplanowała Maryja i Józef. Najpierw w takiej troszkę dramatycznej sytuacji utraty kontroli, kontaktu, utraty poczucia bezpieczeństwa, bo przecież ten dwunastolatek się zgubił. Ale z drugiej strony w świątyni zatrzymuje młodego Jezusa coś, czego rodzice się nie spodziewali, co przekroczyło ich sposób myślenia, co przekroczyło ich planowanie. I to może być piękny sygnał dla każdego z rodziców, że jeśli ja włożyłem całe serce, to wydarzy się być może tam w świątyni coś w czasie liturgii, w czasie modlitwy, w czasie tego naszego wspólnego zmierzania do Boga, coś, co przekracza nasz sposób, nasze myślenie czy nasze przygotowanie. Bowiem Bóg działa tak, jak chce. Rozumiemy, że nie chodzi o to, że zrzucamy wszystko, Boże, zrób coś. My mamy zrobić to, co możemy, przygotować, zapowiedzieć, wyjaśnić, ale nasze serce też oczekuje czegoś więcej. Zatem, kiedy mówimy, idziemy do kościoła, powinniśmy bardziej myśleć, idziemy do Boga. Idziemy na spotkanie. Idziemy po to, aby odkryć coś nowego. I z takim nastawieniem rodzice mogą myśleć o tym coniedzielnym wyjściu do Boga, w doświadczenie, przeżycie. Nawet jeśli to są drobne rzeczy, nawet jeśli to są może na początku niepozorne jakieś takie elementy, ale warto na to zwrócić uwagę, że Bóg robi coś więcej. My mamy być wierni w tym pielgrzymowaniu, tak jak Maryja i Józef, którzy, jak czytaliśmy, co roku Udawali się na tą pielgrzymkę stale, wiernie. I właśnie był ten moment, kiedy Bóg zrobił coś więcej dla nich i dla Jezusa, tego młodego pokolenia, które pojawiło się w świątyni. Niech w tym kroczeniu, mądrym kroczeniu do świątyni, całą rodziną, błogosławi Tobie Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.